Cześć, z tej strony Bartek Piasecki. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak dodać hashtagi do Waszego kanału na YouTubie. Cześć wszystkim, no to co, przejdźmy do części praktycznej i ustawmy sobie hashtagi dla naszego kanału. Więc przechodzimy sobie w sekcję ustawienia. Jak widzimy, tutaj mamy kolejną podsekcję kanału i w informacjach podstawowych możemy sobie dodać. Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży. Hashtagi. Co w tym momencie kopiujemy? Ja mam taki dokument przygotowany, w którym sobie to wcześniej poustawiałem, zarówno opisy do odcinków, więc jeżeli sobie przejrzycie kolejne odcinki tej playlisty, to korzystam zawsze z tego samego dokumentu. Więc w tym przypadku mamy dorzucone hashtagi, które będą identyfikowały nasz kanał. YouTube będzie mógł go powiązać z określonymi treściami, które tutaj wpadają, więc to są słowa kluczowe stworzone w tym przypadku w dużej mierze przez czata GPT, dostosowane przeze mnie, więc taka była metoda tworzenia tych hashtagów. Możemy dorzucić maksymalnie 500 znaków, więc moje hashtagi mają niecałe 490. W tym przypadku możemy zapisać ten krótki odcinek. No i w tym miejscu dodajemy hashtagi. Dzięki serdeczne. Jak widzicie, nasze ustawienia zostały zaktualizowane, zapisane i nasz kanał posiada już podpięte hashtagi. Trzymajcie się, cześć.